Namaste, witaj na krótkiej jodze brzucha. Przygotuj klocek piankowy. Stań z klockiem między przywodzicielami, aktywujemy pośladki. Zacznij mocno wciskać stopy w matę, ściskaj klocek wewnętrznymi stronami ud i teraz zachowując miednicę neutralną, bez podwijania kości ogonowej, połóż dłonie na pośladkach, wciskając stopy w matę, ściskając klocek, napinaj cały czas pośladki. Wdech, wydech nosem. Wdech wyciąga kręgosłup w górę. Z wydechem mocniej zakotwiczasz stopy w macie. Cały czas ściskając klocek, napinasz pośladki, wydłużając kręgosłup, oddychasz przez nos. Zacznij dociskać mocniej te obszary stóp, które chcą się odrywać bardziej od maty. Zacznij rozkładać ciężar ciała równomiernie między prawą i lewą stopę. Wydłużaj każdy wdech i wydech nosem, ściskając klocek, napinaj pośladki. Przed nami bardzo dynamiczna sesja. Przygotuj się na szybkie tempo. Rób tylko tyle, ile możesz, spokojnie. Jeśli chcesz odpocząć, odpoczywaj w każdym momencie. Podchodzimy na przód maty z klockiem. Mocno wciśnij stopy w matę. Przed nami dynamiczna rozgrzewka. Wdech ramiona w górę. Z wydechem skłon, ale ugnij kolana. Z wdechem dociśnij dłonie do maty. Idziemy sobie do deseczki z klockiem między udami. Z wydechem odkładamy kolano na matę. Odkładasz klocek. Siadamy na piętach. Z wdechem dłonie za plecy, otwórz klatkę piersiową. Z wydechem idziemy w górę do klęku. Wdech, ramiona w górę. Wydech, usiądź na piętach, skręt w prawo. Wdech, ramiona w górę. Wydech, usiądź na piętach, skręt w lewo. Wdech, góra. Wydech, prawa. Wdech, góra. Wydech, lewa. Wdech, góra. Wydech, prawa. Wdech, góra. Wydech, lewa. Wdech, góra. Z wydechem klęk podparty. Uwaga, z wdechem deseczka, podwiń kość ogonową, łopatki protrakcja i z wydechem czaturanga pierwsza, jak damska pompka. Bierzemy klocek, unosimy klatkę, wciskasz spojenie łonowe, biodra w matę, napinasz pośladki, lekko unosząc nogi w górę, klocek w dłonie, szalabasana świerszcz. Odciągaj barki od uszu, ściągaj łopatki do pleców i wdech raz, pompuj powietrze do brzucha, dociskaj spojenie łonowe do maty. Wdech dwa, napinaj pośladki, oddalaj barki od uszu. I wdech trzy, uwaga, z wydechem klocek między łokcie, z wdechem deska na przedramionach i wydech zostajemy. I wdech dwa, łopatki, protrakcja, podwijasz kość ogonową.
Wdech 3. I wydech, idziemy do deski wysokiej na całych ramionach. I wdech raz, łopatki, protrakcja. Wdech 2, wciskaj dłonie równomiernie w matę. Wdech 3, z wydechem idziemy do psa z głową w dół, pokołysz sobie spokojnie biodrami, mocno odpychaj się dłońmi od maty, poprzeciągaj się i z kolejnym wdechem kroczymy sobie dłońmi do stóp. Z wydechem skłon, wdech, zroluj się w górę i wydech, spleć dłonie za plecami. I z wdechem ramiona w górę, z wydechem idziemy sobie do skłonu, z wdechem deseczka. Uwaga, mocno wciśnij dłonie w matę, łopatki, protrakcja, wydech, prawe kolano do lewego łokcia, wdech, odstaw i wydech, lewe do prawego, wdech, odstaw, wydech, prawe do lewego, wdech, odstaw, wydech, lewe do prawego, wdech, odstaw, wydech, prawe do lewego, wdech, odstaw i wydech, lewe do prawego, wdech, odstaw. Z wydechem pies z głową w dół, stopy szerzej i z wdechem wędrujemy sobie do malasany. Z wydechem przenieś dłonie za plecy, dociśnij do maty i z wdechem wyjdź do purwottanasany raz. I wydech, mocno dociskaj dłonie, stopy do maty. Wdech, napinaj pośladki. Wydech, mocno odpychasz się od maty. Wdech, 3. I z wydechem siadasz sobie na macie, krzyżujesz kostki, przyciągnij się teraz. Pod piszczelami aktywacja core. Lekko okrągłe plecy, nie odkładaj stóp na matę, oddychaj głęboko. Mocno odpychaj się kością ogonową od maty. Głębokie wdechy, długie wydechy. Zmieniamy skrzyżowanie kostek. Oddychamy głęboko, swobodnie, spokojnie. I jeszcze chwilę. Przyciągamy mostek do ud. I z wdechem idziemy do nawasany. Łączysz nogi, odchylasz się na prostych plecach w tył, ramiona równolegle. I wdech raz, mostek w górę, wydech. Wdech 2, a wydech. Wdech 3, a wydech. Wdech 4, a wydech. Wdech 5, z wydechem złącz dłonie przed sercem, odchyl się mocniej w tył, nie kołysz teraz biodrami, same skręty w talii. Wdech, mostek w górę i wydech, skręt w prawą stronę. Wdech centrum i wydech, skręt w lewo. Wdech 2 centrum, wydech prawa. Wdech centrum, wydech lewa. Wdech 3 centrum, wydech prawa. Wdech centrum, wydech lewa. Wdech 4 centrum, wydech prawa. Wdech centrum, wydech lewa i wdech 5 centrum, wydech prawa, wdech centrum, wydech lewa, wdech centrum. Z wydechem dłonie za plecy, stopy na matę i z wdechem Purvottanasana raz. Mocno odpycham się od maty.
Wdech 2, napinam pośladki. Wdech 3 i z wydechem podchodzę sobie do przodu. Wdech w pozycji, wydech, skłon, biorę klocek, z wdechem roluję się w górę, klocek nad głowę, wydech, przekładam klocek do tyłu, ściągam łopatki do pleców, biorę wdech, oddalam klocek z ramionami, maksymalnie w tył, wciskam stopy w matę, nie wypycham mocno klatki, ściągam łopatki do pleców, z wydechem klocek wraca do przodu, z wdechem góra i z wydechem schodzę sobie do skłonu przez ugięte kolana, odkładam klocek, z wdechem idę do deseczki i na wydechu czaturanga pierwsza, jak damska pompka. Biorę klocek, kładę go na łopatkach. Uwaga, dłonie są pod barkami, wydłużam nogi, wciskam spojenie łonowe w matę, napinam pośladki, oddalam barki od uszu i z wdechem unoszę tylko klatkę w górę, ściągam łokcie w tył, z wydechem ramiona do przodu. I wdech 2, łokcie w tył, wydech przód. Wdech 3, wydech przód. Wdech 4, wydech przód. Wdech 5, wydech przód. Uwaga, z wdechem idę całymi prostymi ramionami w tył. Napinam tricepsy, czując klocek na łopatkach. Na wydechu ramiona do przodu. I wdech 2, wydech 3, wydech 4, wydech 5, wydech. Wdech, dłonie pod barki, podwiń palce stóp. Z wydechem łokcie blisko talii i z wdechem dociskając dłonie do maty idę do deseczki. Wydech, łopatki, protrakcja. I wdech 2 trzymam. Wdech 3. Mocno odpycham się od maty. 4. 5. I z wydechem idę prawą stopą do przodu. Uwaga. Przekładam sobie klocek w przód, prawe kolano nad kostką, lewe na macie. Napinam sobie teraz lewy pośladek, mocno wciskam prawą stopę w matę. Wdech Anjaneyasana pierwszy raz, wydech dłonie na matę. Wdech 2, mocno odpychaj się od maty, wydech mata. Wdech 3, napinaj lewy pośladek, wydech mata. Wdech 4, wydech mata. Wdech 5 i wydech, złącz dłonie przed sercem, skręt w prawo, z wdechem lewe kolano w górę, wydech i wdech, prawe ramię przedłużeniem prawego boku ciała i z wydechem wracam na matę do psa z głową w dół. Wdech w pozycji i z wydechem idę lewą stopą do przodu, kolano nad kostką, prawe kolano mata, mocno wciśnij lewą stopę w matę, wyrównaj biodra, napinaj teraz prawy pośladek. I wdech Anjaneyasana pierwszy raz, wydech dłonie mata. Wdech 2 i wydech mata. Wdech 3, wydech mata. Wdech 4, napinaj prawy pośladek, wydech mata. Wdech 5 i z wydechem skręt w lewą stronę, z wdechem prawe kolano w górę, wydech, lewe ramię przedłużeniem lewego boku ciała Wdech w pozycji. Wracam dłońmi na matę i z wydechem pies z głową w dół, stopy szeroko. I z wdechem podchodzę sobie łapkami do stóp. Z wydechem dłonie w tył. Wdech Purvottanasana raz i wydech, mocno odpycham się od maty. Wdech dwa. Wydech, napinam pośladki. Wdech trzy. I z wydechem siadam sobie na macie. Biorę klocek stopami. Uwaga, klocek największą szerokością. Siadam na guzach kulszowych. Podciągam się pod udami. Staraj się zachowywać teraz proste plecy. Z wdechem odchyl się w tył do nawasany i wydech trzymaj. I wdech dwa, ściskam klocek wewnętrznymi stronami stóp, wydech. Wdech trzy, podciągam mostek do ud, wydech. Wdech cztery, ściągam łopatki do pleców, wydech. Wdech pięć, pięknie i z wydechem odchylam się w tył. Uwaga, staram się nie kłaść się na macie. Trzymam dłonie przed sercem, wdech, mostek w górę i wydech, skręt w prawo. I wdech centrum, wydech lewa, wdech centrum dwa, wydech prawa, wdech centrum, wydech lewa, wdech centrum 3, wydech prawa, wdech centrum, wydech lewa, wdech centrum 4, wydech prawa, wdech centrum, wydech lewa, wdech centrum 5, wydech prawa, wdech centrum, wydech lewa. Z wdechem centrum, uwaga, dłonie wnętrzami do sufitu, lekko poruszam ramionami, ściągam łopatki do pleców, mostek w górę, podciągam maksymalnie klatkę do ud. Brzuch mocny pracuje. Zatrzymuję, przykładam klocek średnią szerokością między uda, dłonie za plecy, nadgarstki w jednej linii i wdech Purvottanasana raz, wydech. Wdech dwa, ściskam klocek, napinam pośladki. Wdech trzy, odpycham się od maty i z wydechem wędruję sobie dłońmi do stóp. Biorę wdech, z klockiem między udami idę do deseczki i wydech, podwiń kość ogonową. Wdech dwa, wydech, łopatki, protrakcja. Wdech trzy i wydech, pies z głową w dół. Możesz zmniejszyć rozstaw dłoni od stóp, odległość dłoni od stóp, ściskasz klocek. Możesz mieć oderwane pięty od maty. Mocno odpychaj się teraz łapkami od maty, łopatki w protrakcji. Jeszcze kilka chwil. Wydłużamy kość ogonową do sufitu. Mocno odpychamy się od maty. I teraz możesz upuścić klocek albo zostać z nim. Możemy też zmniejszyć odległość dłoni od stóp, tak żeby postawić pięty. Mocniej dościśnij lewą dłoń do maty i z wdechem skręt w lewo, prawa dłoń chwyta za zewnętrzną lewą kostkę. Z wydechem prawa dłoń wraca na matę, mocniej dociśnij prawą dłoń do maty i wydech. Skręt w prawo, lewa dłoń chwyta za zewnętrzną prawą kostkę.
Wracamy sobie na matę, wdech i wydech, skręt w lewo, prawa za zewnętrzną lewą kostkę. I wracamy na matę, wdech i wydech, skręt w prawo, lewa za zewnętrzną prawą kostkę. I wracamy na matę, wdech i wydech, skręt w lewo. Wracamy na matę, wdech i wydech, skręt w prawo. I wracamy na matę, wdech. Uwaga, z wydechem idziemy sobie do deseczki. Możesz teraz zostać tutaj albo spróbować ze mną ćwiczenia z klockiem lub bez. Wdech, deska, odepchnij się od maty, cały czas łopatki, protrakcja, nie zapadasz się w lędźwiach. Wydech, mały kroczek lewej dłoni do stóp. Idziemy sobie do psa z głową w dół i robimy skręt w lewo. Prawa dłoń idzie na lewą kostkę. Jeśli masz klocek między udami, będzie ciut trudniej. Z wdechem kroczek dłońmi do przodu, do deski. Zauważ, że nie zapadamy się w lędźwiach, łopatki, protrakcja. I znowu wydech, najpierw prawą dłonią lekko do stóp, a później skręt w prawo, w psie z głową w dół, chwyt lewej dłoni za zewnętrzną prawą kostkę. I wdech, wracamy lewą dłonią pod bark, prawą pod bark. Jesteśmy w desce. I powtarzamy hardcore po 5 razy. Wydech, skręt w lewo. Wdech, deska. Utrzymaj dynamikę ćwiczenia. Wydech, skręt w prawo. Wdech, deska. Cały czas łopatki, protrakcja. Drugi raz. Wydech, skręt w lewo. Wdech, deska. Lekko ściskamy klocek wewnętrznymi stronami ud. I wydech, skręt w prawo. I wdech, deska. Łopatki, protrakcja. Trzeci raz. Wydech, skręt w lewo. Wdech, deska. Pięknie. I wydech, skręt w prawo. I wdech, deska. Łopatki, protrakcja. Czwarty raz. Wydech, skręt w lewo i wdech, deska. Piękne, lekkie ruchy. I wydech, skręt w prawo i wdech, deska. Ostatni, piąty raz. I wydech, skręt w lewo i wdech, deska. Bardzo przyjemne, lekkie ćwiczenie. I wydech, skręt w prawo, pięknie. I wdech, deska. Gratuluję Wam wszystkim. Z wydechem idziemy do psa z głową w dół i z psa od razu z wdechem idziemy sobie do malasany z klockiem między udami. Z wydechem dłonie za plecy, odepchnięcie. I wdech, purwottanasana. Wydech, mocno odpychaj się od maty. I wdech 2, napinaj pośladki. Wydech. I wdech 3. Z wydechem usiądź na macie. Wydłuż kręgosłup, proste plecy i z wdechem odchyl się w tył do nawasany. Mamy klocek między udami. Wydech. Wdech 2, ściskaj klocek. Wydech. Wdech 3. Uwaga. Z wydechem ściskamy klocek mocniej, skręt w prawo, wdech centrum, wydech, skręt w lewo, wdech centrum 2 i wydech prawa, i wdech centrum, i wydech lewa.
Wdech centrum 3, wydech prawa, wdech centrum i wydech lewa, wdech centrum 4, wydech prawa, wdech centrum i wydech lewa, wdech centrum 5 i wydech prawa, wdech centrum i wydech lewa, wdech centrum. Uwaga, kładziemy klocek na piszczelach, łączymy nogi, nawasana, trzymaj. 3 oddechy, pełna koncentracja, mostek do ud. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. I teraz zadanie drugie z klockiem na piszczelach, z wydechem skręt w prawo, żeby klocek nie spadł. Wdech centrum i wydech lewo. Jeśli nie kołyszesz biodrami, klocek nie spadnie. Wdech centrum, wydech prawo, skręty w talii, w klatce, wdech centrum i wydech lewo, trzymaj równowagę. Wdech centrum i wydech prawa, 3 pięknie, wdech centrum i wydech lewa, wdech centrum i wydech prawa, 4, wdech centrum i wydech lewa, wdech centrum i wydech prawa, 5, wdech centrum i wydech lewa, wdech centrum. Uwaga, ostatnia próba. Kładziemy sobie ten oto klocek, piankowy najlepiej, na czubku głowy. Podbródek lekko do mostka, przyciągnij się pod udami. Kolana kąty 90 stopni, rozłączamy nogi, podciągamy się wyżej. Doklej łopatki do pleców i teraz możesz zostać w tej pozycji. Klocek nie spada. Możesz skrzyżować sobie kostki, przyciągnąć się pod piszczelami, zmienić zaraz skrzyżowanie kostek, albo możesz włożyć łokcie pod kolana i zostawić nogi rozłączone bądź złączone, tak jak ja. Prawa stopa wyżej, prawa kostka wyżej, lewa niżej. Podciągamy się w moim wariancie pod udami. Łatwiej Ci będzie doklejać łopatki do pleców. Trzymasz równowagę, nie kładziesz się na macie. Można też sobie złączyć dłonie. 10 oddechów. Dodatkowo z klockiem na głowie można zamknąć oczy, ale uwaga, jeśli klocek spadnie, otwórz oczy, wróć do poprzedniej pozycji. Pełna koncentracja, pełna równowaga. Pracuję dnem miednicy, poprzecznym brzucha, podciągam się pod łydkami i doklejam mocno łopatki do pleców. Cały czas staram się unosić mostek w górę. Oddalam barki od uszu, zbliżam łopatki do pleców. Wczuwam się w równowagę, wyczuwam moje ciało. Czuję, jak brzuch się spłaszcza, pracuje, napina, jak plecy chcą się zaokrąglić, a ciało chce położyć się na macie. Brzuch staje się aktywny, oddech spokojny. I teraz jak macie skrzyżowane kostki, to zmieńcie skrzyżowanie kostek na drugie 10 oddechów, czyli lewa kostka, lewa noga idzie wyżej. Jeśli masz zamknięte oczy, zostaw sobie zamknięte oczy, tak jak ja. Ja mam zamknięte cały czas, ale jeśli przy zamkniętych oczach za bardzo się chwiejesz, klocek spada, zachowaj oczy otwarte. Pokazuję Ci różne warianty. Możesz wracać do naszej praktyki i próbować coraz trudniejszych wariantów tej asany, jeśli masz ochotę.
Oddychamy głęboko, swobodnie. Podciągamy się pod łydkami, doklejasz łopatki do pleców. Mięsień poprzeczny brzucha, dno miednicy uruchomione. Pełna koncentracja, wyczuwamy nasze ciało. Za chwileczkę ostatnie zadanie z klockiem na głowie. Jeśli Ci spadnie, powtarzaj je bez klocka. Uwaga, otwieramy oczy, odstawiamy sobie stopę na matę i teraz nogi jak do malasany. Podeprzyj się z tyłu maty, odepchnij się i przejdź powolutku do przysiadu. Wyciągnij ramiona do przodu, stopy równolegle, kolana równolegle. Z wdechem dociśnij stopy mocniej do maty, ciężar ciała bardziej na palce. Idziemy do góry, klocek nie spada. I na wydechu wracamy sobie do naszej malasany, powolutku ramiona z przodu. I wdech 2, dociśnij stopy do maty, ciężar ciała tam, gdzie stopy chcą się oderwać mocniej, góra. I wydech, wracamy sobie do malasany, pilnuj, by kolana nie rozchodziły się drastycznie na boki. I wdech 3, dociśnij stopy, góra. I wydech, malasana. Pilnuj, by kolana nie schodziły się do wewnątrz. I wdech 4, góra. I wydech, malasana. Przed nami ostatni raz. I wdech 5, góra. I wydech, malasana. Zdejmujemy klocek, kładziemy się na macie albo siadamy sobie w siadzie skrzyżnym. To już jest koniec naszej praktyki. Odpocznij, porozciągajcie. Dziękuję Ci za uczestniczenie w cyklu sześciopak z jogą, czyli treningi, praktyki jogi poświęcone właśnie mocnej pracy z brzuchem. Zapraszam Cię na następne nasze spotkania i zapraszam Cię na następną jogę brzucha, bardzo hardkorową, naprawdę bardzo, bardzo mocną, w której będzie więcej ćwiczeń równoważnych z klockami. Także na następne jogi brzucha przygotuj sobie klocki piankowe. Dzięki wielkie, widzimy się na matach. Namaste.